Rozdział trzydziesty trzeci. Byłem ogromnie przejęty. Jej młodość i nieświadomość, jej pełna wdzięku uroda, która miała prosty czar i delikatną żywotność polnego kwiatu, jej wzruszające prośby, jej bezradność przemawiały do mnie z siłą, która prawie dorównywała jej nieuzasadnionemu, lecz naturalnemu strachowi. Tak jak i my wszyscy, bała się nieznanego, a jej niewiedza wyolbrzymiała je w nieskończoność. Byłem dla niej uosobieniem tego całego świata, do którego należę i ja, i wy tu obecni, świata, który ani dbał o Jima, ani go potrzebował. Byłbym chętnie przed nią ręczył za obojętność całej ziemi tętniącej życiem, ale przyszło mi na myśl, że Jim należy także do tajemniczego nieznanego, którego dziewczyna się lęka, i że cokolwiek bym w jej oczach uosabiał, Jima uosabiać nie mogę. Zawahałem się. Jej szept, pełen beznadziejnego bólu, rozwiązał mi usta. Zacząłem ją zapewniać, że co do mnie to na pewno nie przyjechałem po to, ażeby jej zabrać Jima. Więc dlaczego tu przybyłem? Poruszyła się z lekka i stała znów nieruchomo wśród nocy jak marmurowy posąg. Usiłowałem jej pokrótce wyjaśnić, że sprowadziły mnie interesy, przyjaźń. Jeżeli mam jakie życzenie dotyczące Jima, to wolałbym raczej, aby został w Patusanie. Oni zawsze nas porzucają, szepnęła. Od grobu, który wieńczyła pobożnie kwiatami, powiało, jakby nikłe westchnienie pełne smutnej mądrości. Rzekłem, że nic jej z Jimem rozłączyć nie może. Jestem o tym głęboko przeświadczony teraz, byłem tego pewien i wówczas. Wszystkie fakty złożyły się na to niezmienne przekonanie. Zbyteczne było mi jej zapewnienie, które wypowiedziała szeptem, jak gdyby do samej siebie. Przysięgał mi to. Czy pani go o to prosiła? Podeszła o krok bliżej. Nie, nigdy. Prosiła, aby odjechał. Było to owej nocy na wybrzeżu, kiedy zabił tego człowieka i kiedy ona rzuciła pochodnie do wody, bo na nią tak patrzał. Było za jasno, a niebezpieczeństwo już minęło na krótki czas, na krótki czas. Powiedział wtedy, że nie zostawi jej z Corneliusem. Ponowiła swe prośby. Żądała znów, by ją opuścił. Powiedział, że tego nie zrobi, że to jest niemożliwe. Drżał, mówiąc to, czuła, jak drży. Nie potrzeba wiele wyobraźni, aby sobie odtworzyć te sceny, aby prawie usłyszeć ich szepty. Bała się też i o niego. Zdaje mi się, że w owej chwili widziała w nim tylko ofiarę nieuniknionych niebezpieczeństw, które rozumiała lepiej od niego samego. Choć sama tylko obecność Jima sprawiła, że owładnął jej sercem, że wypełnił wszystkie jej myśli i opanował wszystkie uczucia, nie doceniała widoków jego powodzenia.
Okazuje się, iż nikt wówczas nie umiał ich docenić. Właściwie mówiąc, zdawało się doprawdy, że nie ma przed Jimem żadnych widoków. Wiem, że i Cornelius podzielał to przekonanie. Wyznał mi to, aby usprawiedliwić dwuznaczną rolę, którą odegrał w spisku szeryfa Alego, mającym na celu usunięcie niewiernego. Nawet sam szeryf Ali, co mi się teraz wydaje pewne, miał dla Białego tylko pogardę. Chciano zamordować Jima z powodów głównie religijnych, jak mi się zdaje. Miał to być prosty akt pobożności. I właśnie dlatego wysoce chwalebny, ale skądinąd bez wielkiego znaczenia. Cornelius był również tego zdania. Czcigodny panie, dowodził, łasząc się przede mną, kiedy zdołał mnie jeden, jedyny raz przyłapać sam na sam. Czcigodny panie, skąd ja mogłem wiedzieć, kimże on właściwie był? Czy mógł co zrobić, aby ludzie mu uwierzyli? A cóż pan Stein sobie myślał, posyłając takiego młodego chłopca na to, aby starego sługę traktował z góry? Gotów byłem ocalić go za osiemdziesiąt dolarów, tylko za osiemdziesiąt dolarów. Czemu się ten dureń stąd nie wyniósł? Więc ja miałem się narażać na zasztyletowanie z powodu jakiegoś cudzoziemca? Płaszczył się przede mną, zgiąwszy się w pół obłudnie, a ręce jego błądziły u mych nóg, jakby był gotów objąć mi kolana. I cóż to jest osiemdziesiąt dolarów? Taka drobna sumka dla bezbronnego starca, zrujnowanego na całe życie przez tę zmarłą piekielnicę. Tu się rozpłakał. Ale uprzedzam wypadki. Natknąłem się owej nocy na Corneliusa dopiero po rozmowie z dziewczyną. Była daleka od egoizmu, nalegając, aby Jim ją opuścił, a nawet aby wyjechał z kraju. Miała na myśli przede wszystkim jego bezpieczeństwo, nawet jeśli pragnęła także siebie ocalić, może nieświadomie. Ale zważcie na ostrzeżenie, które miała w pamięci, zważcie na to, że brała naukę z każdej chwili życia swej niedawno zmarłej matki, życia, w którym skupiały się wszystkie jej wspomnienia. Padła Jimowi do nóg, tam nad rzeką, w dyskretnym świetle gwiazd, które nie ukazywało nic, prócz wielkich, milczących skupień cieniów, prócz nieokreślonych, otwartych przestrzeni, i drżało nikle na szerokiej rzece, czyniąc ją rozległą jak morze. Jim podniósł dziewczynę, podniósł ją, a wtedy przestała już walczyć. Oczywiście, silne ręce, czuły głos, dzielne ramię, na którym tak wygodnie oprzeć biedną, samotną główkę. Potrzeba. Niezmierna potrzeba tego wszystkiego dla obolałego serca, dla skołatanej duszy, potrzeby młodości, konieczność chwili. Cóż chcecie? Łatwo to pojąć, chyba że się nie jest zdolnym nic w ogóle zrozumieć. Więc też była szczęśliwa, gdy ją podniósł i przytrzymał w ramionach. Przypomniałem sobie słowa Jima, które szepnął mi kiedyś śpiesznie u progu swego domu z troską i niepokojem na twarzy. Proszę pana, pan rozumie, to jest rzecz poważna, to nie żadne głupstwo.
Nie znam się tak dalece na głupstwach, ale w ich miłości nie było nic lekkomyślnego. Zeszli się w cieniu życiowej klęski, jak rycerz i dziewica spotykający się dla wymiany przysiąg w ruinach nawiedzanych przez duchy. Światło gwiazd wystarczało im zupełnie. Światło tak nikłe i dalekie, że nie mogło cieniów przemienić w kształty ani ukazać drugiego brzegu rzeki. Patrzyłem tej nocy na rzekę z miejsca, gdzie wówczas stali. Toczyła się niema i czarna jak Styks. Odjechałem nazajutrz, ale nie sądzę, abym kiedy zapomniał, przed czym to dziewczyna pragnęła się uchronić, gdy błagała Jima, aby ją opuścił, póki jeszcze był czas. Powiedziała mi to spokojnie. Zbyt głęboko była przejęta, aby mogła czuć się podniecona. Powiedziała głosem tak spokojnym wśród mroku, jak jej biała, ledwie widzialna postać. Powiedziała mi: nie chciałam umierać płacząc. Wydało mi się, że jej nie dosłyszałem. Nie chciała pani umierać płacząc, powtórzyłem za nią. Tak jak moja matka, dodała natychmiast. Zarysy jej białej postaci ani drgnęły. Moja matka płakała gorzko przed śmiercią, wyjaśniła. Wokół nas niepojęty spokój zdawał się wznosić nieznacznie z ziemi i chłonął przejawy naszych wzruszeń, jak cicho wzbierający nocny przypływ pochłania znaki orientacyjne na brzegu. Przejął mnie nagły strach, jak gdybym, stojąc w wodzie, uczuł, że tracę grunt pod nogami, strach przed nieznaną głębią. A dziewczyna opowiadała dalej, że kiedy została sam na sam z matką w czasie jej chwil ostatnich, musiała odejść od łoża i podeprzeć plecami drzwi, aby nie wpuścić Corneliusa. Chciał się dostać do pokoju i walił we drzwi obiema pięściami. Przestawał zaś od czasu do czasu tylko po to, by krzyknąć chrapliwie: wpuść mnie! Wpuść mnie! Wpuść mnie! W odległym kącie pokoju konająca leżała na matach, nie mogąc ani przemówić, ani podnieść ramienia. Obróciła głowę na posłaniu i słabym ruchem ręki zdawała się rozkazywać: nie wpuszczaj, nie wpuszczaj. A posłuszna córka patrzyła na nią, podpierając drzwi plecami ze wszystkich sił. Łzy pociekły jej z oczu i umarła. Zakończyła dziewczyna niezmiennie monotonnym głosem, który przejął mnie bardziej niż wszystko inne. Bardziej niż biała posągowa nieruchomość jej postaci, bardziej niż wszelkie słowa. Przejął mnie do głębi bierną, beznadziejną okropnością tej sceny.
Zgroza wytrąciła mnie z mego pojęcia o życiu. Wywlekła z tego schronienia, które każdy z nas sobie tworzy, aby wczołgać się doń w chwili niebezpieczeństwa, jak żółw się chowa pod swoją skorupę. Przez chwilę stanęła mi w oczach rozległa i ponura wizja świata, pogrążonego jak gdyby w bezładzie, podczas gdy świat jest w istocie, dzięki naszym niezmordowanym wysiłkom, tak pogodnym układem drobnych udogodnień. Jak to sobie tylko można wyobrazić. Ale była to tylko chwila. Wróciłem wnet do swej skorupy. Człowiek wrócić musi. Czy rozumiecie? Tylko zdawało mi się, że pogubiłem wszystkie słowa w chaosie mrocznych myśli, które mnie zaprzątały przez parę sekund, gdy się wysunąłem poza słup graniczny. Lecz odnalazłem je szybko. Słowa także przyczyniają się do tworzenia opiekuńczego wyobrażenia o tym, czym są światło i ład, które stanowią naszą ucieczkę. Miałem je już gotowe, pod ręką, gdy zaszeptała cicho: przysiągł, że nie opuści mnie nigdy, kiedyśmy tam stali we dwoje. Przysiągł mi to. Czyż to możliwe, żeby pani, pani mu nie wierzyła? Spytałem ze szczerym wyrzutem, naprawdę zgorszony. Dlaczego mu nie mogła uwierzyć? Skąd ta tęsknota za niepewnością, to czepianie się trwogi, jakby niepewność i trwoga stały na straży jej miłości? To było potworne. Powinna była sobie stworzyć przystań niewzruszonego spokoju z tego uczciwego uczucia. Nie zdawała sobie z tego sprawy, a może nie potrafiła się na to zdobyć. Noc nadeszła z pośpiechem. Zrobiło się zupełnie czarno, tak, że dziewczyna, nie ruszając się z miejsca, rozwiała się jak nieuchwytny zarys tęsknej i kapryśnej mary. Wtem usłyszałem znowu spokojny jej szept. Inni mężczyźni przysięgali tak samo. Był to jakby komentarz do rozpamiętywań pełnych smutku i zgrozy. Potem dodała, jeśli to było możliwe, jeszcze ciszej: mój ojciec także przysięgał. Zamilkła i jakby odetchnęła bezgłośnie. Jej ojciec także. Oto rzeczy, które jej były wiadome. Rzekłem nagle, ale przecież Jim jest inny. Temu, zdaje się, przeczyć nie zamierzała. Lecz po niejakim czasie dziwny, cichy szept, wędrując sennie przez powietrze, wśliznął się do mego ucha. Dlaczego on jest inny? Czy jest lepszy? Czy jest... <laughs> Daję pani słowo honoru, przerwałem. Ja wierzę w to, że on jest lepszy. Zniżyliśmy głosy do tajemniczego szeptu. Wśród chat zamieszkałych przez robotników Jima byli to przeważnie wyzwoleni niewolnicy zza częstokołu szeryfa Alego. Ktoś zaczął śpiewać ostrym i przeciągłym głosem. Z drugiej strony rzeki wielkie ognisko, pewnie u Doramina, tworzyło jaśniejącą kulę, zupełnie z nocy wyodrębnioną.
Czy on jest wierniejszy? Szepnęła. Tak, odrzekłem. Wierniejszy niż wszyscy inni mężczyźni? Powtórzyła powoli. Nikomu tutaj nie przyszłoby do głowy wątpić o jego słowach. Nikt by się nie ośmielił prócz pani. Odniosłem wrażenie, że się na to poruszyła. Odważniejszy. Ciągnęła innym już tonem. Strach nigdy go pani nie wydrze, rzekłem trochę nerwowo. Śpiew urwał się na ostrej nucie. Posłyszeliśmy kilka głosów rozmawiających w oddali. Głos Jima był między nimi. Zadziwiło mnie milczenie dziewczyny. Co też on pani powiedział? Czy mówił pani coś o tym? Rzekłem. Nie było odpowiedzi. Co takiego pani mówił? Nalegałem. Myśli pan, że mogę panu powtórzyć? Skądże ja mogę wiedzieć? Jak mam to wszystko rozumieć? Krzyknęła w końcu. Coś się poruszyło. Zdaje mi się, że załamała ręce. Jest jakaś rzecz, której on nie może zapomnieć. Tym lepiej dla pani, rzekłem posępnie. Co to jest? Co to takiego? W jej błagalnym tonie była niesłychana siła wyrazu. Mówił mi, że się kiedyś przestraszył. Jakże mam mu uwierzyć? Nie jestem tak szalona, aby temu wierzyć. Wy wszyscy coś pamiętacie, wy wszyscy wracacie do czegoś. Co to takiego? Niech mi pan powie, co to za rzecz. Czy to jest żywe, czy to jest martwe? Nienawidzę tego czegoś. Jest okrutne. Czy to nieszczęście ma twarz i głos? Czy on to może zobaczyć? Czy je usłyszy? Może we śnie. Kiedy mnie nie może widzieć, a wówczas wstanie i pójdzie. Ach, ja nigdy mu nie przebaczę. Moja matka przebaczyła, ale ja nigdy. Czy to będzie znak, czy wezwanie? Miałem przed oczami niezwykłą rewelację. Nie dowierzała nawet jego snom i zdawała się myśleć, że będę mógł jej wytłumaczyć dlaczego. Było to jak gdyby biedny śmiertelnik, oczarowany wdziękiem jakiejś wizji, usiłował wydrzeć innemu duchowi potężną tajemnicę praw, które tamten świat sobie rości do odcieleśnionych dusz błądzących wśród namiętności tej ziemi. Miałem wrażenie, że grunt, na którym stoję, topnieje mi pod nogami. A przy tym było to takie proste. Lecz jeśli by duchy wywołane przez nasze trwogi i niepokoje były zmuszone ręczyć wzajemnie za swoją wierność nieszczęsnym czarownikom, którymi my jesteśmy, to właśnie ja, ja jeden spośród nas śmiertelników zadrżałbym przed beznadziejnym trudem takiego zadania. Znak czy wezwanie? Jakże wymowna była w swej nieświadomości. Tylko tych kilka słów. Gdzie je znalazła? Jak to się stało, że potrafiła je wypowiedzieć? Tego pojąć nie mogę.
Kobiety znajdują natchnienie pod wpływem chwil, które dla nas są tylko straszne, bezsensowne lub błahe. Już samo odkrycie, że ta dziewczyna umie w ogóle się wypowiedzieć, wystarczało, aby przejąć serce grozą. Gdyby kopnięty kamień krzyknął z bólu, nie byłoby mi się to wydało cudem większym i bardziej żałosnym. Te dźwięki, wędrujące w ciemności, rzuciły cień tragizmu na mroczne życie ich obojga. Nie można było jej nic wytłumaczyć. Przeklinałem w duchu swoją bezsilność, a Jim nieborak. Któż by go potrzebował? Któż by go pamiętał? Miał to, czego pragnął. Prawdopodobnie zapomniano już nawet o jego istnieniu. Oboje z dziewczyną byli panami swoich losów. Byli tragiczni. W jej bezruchu czułem wyraźnie oczekiwanie. Mnie zaś przypadło w udziale wstawiać się za bratem z Królestwa Zapomnianych Cieni. Przejąłem się głęboko swą odpowiedzialnością i niedolą dziewczyny. Byłbym oddał wszystko za władzę ukojenia jej wątłej duszy, która dręczyła się w bezradnej niewiedzy niby drobny ptaszek, rozbijający się o okrutne druty klatki. Nic łatwiejszego, jak powiedzieć: nie bój się. I nic trudniejszego. Ciekaw jestem, jak się zabija strach. Jak przestrzelić serce upiora, odrąbać mu upiorną głowę, chwycić go za upiorne gardło? W takie rzeczy wplątujemy się we śnie i jesteśmy szczęśliwi, gdy uchodzimy cało, oblani potem, trzęsąc się na całym ciele. Kula na upiora jeszcze nie ulana, ostrze niewykute, człowiek zwyciężający widma jeszcze się nie urodził. Nawet skrzydlate słowa prawdy opadają do stóp jak bryły ołowiu. Do owej rozpaczliwej walki niezbędna jest czarodziejska zatruta strzała, umaczana w kłamstwie tak subtelnym, że nie znaleźć go na tej ziemi. Zadanie takie można wykonać tylko we śnie, moi panowie. Zacząłem odprawiać swe egzorcyzmy z ciężkim sercem, pełnym jak gdyby posępnego gniewu. Głos Jima rozległ się nagle z powagą po drugiej stronie podwórza. Karcił niedbalstwo jakiegoś niemego grzesznika na brzegu rzeki. Rzekłem wyraźnym szeptem. W tamtym nieznanym świecie, który według wyobrażenia pani chce ją obrabować z jej szczęścia, nie ma nic żywego, ani też martwego. Nie ma tam ani twarzy, ani głosu, ani żadnej siły, która by mogła Jima od pani oderwać. Zaczerpnąłem powietrza, a ona szepnęła po cichu. Powiedział mi to samo. Powiedział pani prawdę, odrzekłem.
Nie ma tam nic, wyszeptała i nagle natarła na mnie z ledwie dosłyszalnym napięciem w głosie. Więc dlaczego pan stamtąd do nas przyjechał? On mówi o panu zbyt często. Ja się pana boję. Czy pan... Czy pan go potrzebuje? Coś w rodzaju tajonej gwałtowności wśliznęło się do naszych gorączkowych szeptów. Nie wrócę tu już nigdy, rzekłem z goryczą. Ja go nie potrzebuję. Nikt go tam nie potrzebuje. Nikt? Rzekła z powątpiewaniem. Nikt, potwierdziłem, czując, że owłada mną dziwne podniecenie. Pani wierzy, że Jim jest silny, mądry, odważny, wielki. Dlaczego więc nie uwierzyć, że jest także i wierny? Wyjeżdżam jutro i na tym koniec. Żaden głos stamtąd nigdy już spokoju pani nie zamąci. Tamten świat, którego pani nie zna, za wielki jest, aby odczuć brak Jima. Rozumie pani? Za wielki. Pani trzyma serce Jima w swym ręku. Musi pani to czuć. Musi pani o tym wiedzieć. Tak, wiem o tym, szepnęła zimno i spokojnie, jak posąg. Uczułem, że nie udało mi się nic osiągnąć. A co ja właściwie pragnąłem osiągnąć? Dziś już tego nie umiem powiedzieć. Przejmował mnie wówczas niezrozumiały zapał, jak wobec jakiegoś wielkiego i koniecznego zadania. Był to wpływ owej chwili na mój umysł i serce. W każdym życiu zdarzają się takie chwile, takie wpływy, które przychodzą z zewnątrz nieodparte i niepojęte, jakby wywołane przez tajemniczy układ planet. Powiedziałem dziewczynie, że posiada jego serce. Posiadała i jego serce, i wszystko, byleby tylko mogła w to uwierzyć. A teraz musiałem jej jeszcze powiedzieć, że na całym świecie nie ma ani jednego człowieka, który by mógł potrzebować serca Jima, jego rąk, jego ducha. Jest to los zwykły. A jednak wydało mi się okropne mówić tak o jakimkolwiek człowieku. Słuchała bez słowa, a milczenie jej było teraz jak protest kamiennej nieufności. Co ją obchodzi świat z tamtej strony lasów, pytałem. Spośród wielkiej mnogości ludzi zaludniających obszar nieznanego nie przyjdzie do Jima. Póki życia, żaden znak, żadne wezwanie. Nigdy. Poniosło mnie. Nigdy. Nigdy. Zdumiewam się, wspominając, z jaką zawziętą wybuchnąłem gwałtownością. Zdawało mi się, że chwyciłem wreszcie upiora za gardło. Doprawdy. Cała ta rzeczywista scena zostawiła mi szczegółowy obraz, jakby jakiegoś zdumiewającego snu. Pytałem jej, czego się lęka. Przecież wie, że Jim jest silny, szczery, mądry, odważny. Taki jest, naprawdę, bezwzględnie. Jest nawet czymś więcej. Jest wielki, niezwyciężony.
Lecz świat go nie potrzebuje, zapomniał o nim, a nawet nie chce go znać. Zamilkłem. Cisza nad Patusanem była wielka i słaby, suchy odgłos wiosła uderzającego obok czółna gdzieś na środku rzeki pogłębiał ją w nieskończoność. Dlaczego? Szepnęła. Poczułem wściekłość, podobną do tej, jaka ogarnia człowieka podczas ciężkiej walki. Upiór usiłował wyśliznąć się z moich ramion. Dlaczego? Zapytała głośniej. Proszę mi powiedzieć. A gdy wciąż milczałem, zmieszany, tupnęła nogą jak rozpieszczone dziecko. Dlaczego? Niechże pan mówi! Chce pani wiedzieć? Zapytałem z furią. Tak! Krzyknęła. Ponieważ zbyt mało jest wart! Rzekłem brutalnie. Zapadła na chwilę cisza. Spostrzegłem, że ognisko na drugim brzegu pojaśniało, rozszerzając krąg swego blasku jak zdumione spojrzenie, po czym skurczyło się nagle do rozmiarów mniejszych niż łepek od szpilki. Przekonałem się, jak blisko stała dziewczyna, dopiero gdy chwyciła mnie palcami za ramię. Nie podnosząc wcale głosu, wyraziła nim bezmiar zjadliwej pogardy, goryczy i rozpaczy. Powiedział mi zupełnie to samo. Pan kłamie. Ostatnie dwa słowa krzyknęła w narzeczu krajowców. Niechże mnie pani wysłucha, błagałem. Trzęsła się, dysząc głośno i odepchnęła moje ramię. Wszyscy. My wszyscy. Za mało jesteśmy warci. Zacząłem z najgłębszą powagą. Słyszałem jej łkania i strasznie szybki oddech. Zwiesiłem głowę. Po cóż było mówić? Zbliżały się kroki. Oddaliłem się. Po cichu. Bez słowa.